Jezus Maria, ja sama wykręciłam.
Do... No.
Nie, nie, nie uwierzę w to.
No, prostuj.
Będę mogła wziąć telefon i pokazać Korneli, jak będzie na dworze?
Na, na YouTube'a to wrzucę, jak chcesz.
Na stronę główną.
Ja, na co?
Na stronę główną. Bo jak włączysz YouTube'a, to ci się po pokazuje strona tak.
Główny, tak? Dobrze.
Strona główna.
Dobrze.
Majka będzie w, te, w internecie.
Drugi raz, bo na nartach jeszcze tata nas nagrał.
Ja też miałam w internecie.
No możesz troszkę szybciej przycisnąć.
A możemy mojemu chrzestnego?
Cicho, cicho.
Chrzestnemu?
No.
A babcia to się wywali ze strachu.
Bartek to się tak...
No, chyba tak.
Babci się tak wywa. A mnie też.
Spoko, jak będzie sam... Cicho! Jak będzie samochód, to zwolnię.
No jedzie tam jakiś.
No rozjeść to.
Ta babolina założy się, że jeszcze nie doszła do przejścia. Ma trzy kilometry.
Skup się, nie dób w nosie, prosiaku.
Więc strasznie swędzi.
Babulina. <laughs>
Ale weź mnie nie rozbawiaj, bo ja naprawdę się zacznę chichotać i mi się będą ręce trzęsły, jak to zwykle.
Ja się nie mogę pod... A, a, a.
Ala. Bo więcej cię nie zabieram na takie rzeczy. To jest naprawdę niebezpieczne dla mnie.
To po co chciałaś?
Pierwszy raz jestem za kierownicą sama.
No, samochód mijasz. I trzymaj się prawej, bez przesady, nie po krzakach, jest dużo miejsca, on cię wyminie. Możesz troszkę przyhamować, żeby on się zmieścił.
Nie używam wcale tej nogi, ja wiszę. Wiszę ta noga.
Majka to zbiera.
Możesz pojechać tu po... to nie będzie tak telepało chyba, bo po płytach to to lepiej pojedź po ziemi tam obok.
Dobra już.
No dobra, jak chcesz.
Wolę, żeby telefon wiele telepało, niż żeby się orysowało lusterko.
No.
Pierwszy raz jestem za kierownicą.
Jasne. Będziesz takim dobrym kierowcą jak mama?
Mm. Mm.
Hmm.
Jak czuję, że zaraz to kierownicę urwę.
No lepiej nie urwij.
No, babulina już nie doszła, już prawie doszła. Ludzie, trzymać się, pip, pip.
Dobra, tu się zatrzymaj i ja już i się przesiadamy, dobra? Tam jeszcze pięćdziesiąt metrów.
Dobra, zaraz, zaraz, zaraz.
No.
Babulina się
Czekaj, dziad, babek, babcia już ucieka. Zobacz. Zaraz w krzaki wejdą zaraz. Dobra, stawaj. Stań. Stań, stań. Już, już.
Jak dziadziulek się patrzy.
Na P.